Witam na kanale Marek Meram. Połowa września 2024. W Sejmie projekt ustawy z karami więzienia za ujawnienie czyjejś orientacji seksualnej wbrew woli tej osoby. Surowe kary, nieproporcjonalne też w porównaniu z resztą kodeksu. Nigdzie indziej na świecie nie ma takich w cudzysłowie praw. Nie wiadomo, kto zgłosił projekt. Nie zdążyli uchwalić, a nawet jakby zdążyli, to nie na wiele by się taka ustawa przydała, bo w drugiej połowie października w nagraniu Tajemnice Antoniego i Zbynia na kanale Piotr Krysiak na YouTubie były pracownik Agencji Towarzyskiej dla Gejów ujawnił, po co wiele lat temu kilka razy jeździł do Antoniego Macierewicza i zachowanie dzielnego Antoniego podczas takich spotkań. Czyli nie ujawnił niczyjej orientacji seksualnej, tylko opisał świadczenie usług. Jaki będzie następny krok? Może żeby uniknąć na przyszłość takich fuck-upów i uniemożliwić takie znajdowanie dziury w prawach, teraz zrobią ustawę, w której konkretnie powiedzą, o co naprawdę chodzi, wymienią, czyjej orientacji nie wolno ujawniać i w ogóle o niej mówić, na przykład zakazuje się ujawniać i rozmawiać i tak dalej, i potem w punktach, no na Macierewicza za późno, ale można jeszcze A. Jarosława Kaczyńskiego, B. Następny lider, przywódca narodu, szef partii, senator, minister czy medialny mędrzec. Jak dojdziecie do Z, to potem róbcie AA, AB, AC i tak dalej. Następnie AAA, AAB, AAC. Tak można dojść do 20 razy A. To chyba jedyny sposób i jedyne wyjście. Zastanówcie się nad tym. O chwalebnie rządzący Polską wielcy przywódcy, mędrcy z Wiejskiej, Nowogrodzkiej, Alei Ujazdowskich i tym podobne. Nikt mnie nie sponsoruje, za to oficjalne media ukrywają, YouTube, TikTok i tak dalej. Dlatego proszę podawać moje nagrania dalej, tylko tak mój kanał może istnieć. Poproszę o udostępnianie linku do tego filmu i do innych moich filmów, gdzie się tylko da. Zachęcam, bo można zrobić nawet najlepszy film świata, co z tego, jak YouTube go nie promuje, a wręcz ukrywa. Udostępnij link do na przykład też tego filmu, link w opisie pod spodem. Oświadczam, że jestem w pełni władz fizycznych i umysłowych, czuję się świetnie, nie mam żadnych większych problemów i zamierzam żyć jeszcze długo. Tak więc ewentualne wypadki, przypadki są zupełnie niemożliwe.